Witam wszystkich, tu nasza nowa seria Let's Play Minecraft Multiplayer. Przedstawiam się z wami ja, czyli Qzo i
Już idę.
<laughs> RBK.
RBK!
Dokładnie. Więc mieliśmy lekkie problemy techniczne. Pozbieraliśmy sobie trochę już desek i trochę mięska. O,
I zaczniemy od rana.
od rana dokładnie. Dobra, więc ja zacznę łupać tutaj naszą bazę w ziemi, a ty pozbieraj jeszcze drewno.
Jaj. Dobra.
Jakbyś mógł. Ja już mam tutaj zrobionego workbencha, zrobię sobie tylko nasze...
Czekaj, trzeba później rudy znaleźć, bo węgiel znaczy się.
Dobra, ja sobie robię narzędzia. Znaczy z drewna za dużo narzędzi nie robię, no bo wiesz, jak to jest później. Drewno się szybko kończy.
No tak, no bo tylko kilof jeden.
No zrobiłem sobie właśnie jeden kilof. O, już naprawiło się już to z tymi cieniami.
Ale ja mam 5, 6 drewna.
Bo na 1.6.4 już były takie gówniane, teraz jest już, o.
Pokaż. No to dawaj kop. Zrobię jeszcze tego i poszukam sobie, jak się nazywa? Węgla.
Dobra, a nagrywasz tam, znaczy, no i nagrywasz, tylko mierzysz tam czas?
Tak, no.
Dobra, elegancko.
Spokojnie.
To w tym odcinku raczej za dużo chyba nie zrobimy. Już nie mogę się doczekać, aż będziemy mieli sporo widzów i będzie fajnie i że będziemy mieli, znaczy, że no nie będziemy mieli tych limitów na 15-minutowe filmiki, bo to jest jednak swoboda.
No.
Nie musisz liczyć czasu i wiesz. I no wiesz, o co chodzi.
No. No ja wiem. Trzeba coś znaleźć z tego węgla, ale nic, na razie sama trawa i same drzewa.
No, zaraz trzeba wypuścić jakieś poszukiwanie.
Mhm.
Widzę twój nick, haha.
Ja twojego nie.
Dobra. Kurde, jak wiecie, znacie chyba, jak to jest pierwszy filmik, to trochę trema, więc się nie śmiejcie, że słabo, słabo i tak dalej.
To wełna. No.
Bo w pierwszych odcinkach to zawsze każdy ma tremę. W sensie, że no my ogólnie nagrywamy jako pierwszy filmik na YouTubie, nie? Bo nie mamy żadnych innych filmików. Będzie nasza pierwsza seria ogólnie.
I amatorzy oczywiście.
No, dokładnie. Teraz zrobiłem...
Zrobię reloga, bo mi to się nie chce mapa wczytywać.
Dobra.
Dobra, jest spoko.
Dobra, ja zabiorę naszego workbencha i zabieram się do dekoracji naszej jaskini.
Dobra.
A ty tam szukaj lepiej, wiesz. Dobra, jeszcze jedno trzeba w bok, ponieważ tu będzie jeszcze piec.
Wiem, dobra, no. Mhm.
Oj, odnowił mi się klocek. Oj, znowu.
Nie wiem, może jakieś lagi?
Jakiś... No, ale to był jakiś lekki lag, teraz już jest dobrze.
No to oby tak było dalej.
Oj, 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 coś znowu jakiś lag.
O, dobra, już jest dobrze, mam nadzieję. Niepokojące. Dobra, walić to. Zróbmy sobie
O, jakąś jaskinię. O, mam wągiel i jaskinię. O, słyszę zombie.
skrzynię. Sobie zrobimy drzwi. Sobie zrobimy
Coś mało tego węgla, tylko 4.
tak. I sobie zrobimy
Nic tu nie ma więcej. Tylko takie małe to było.
tak. Ale sobie urządziliśmy chatę, zobacz, kurde, jak przyjdziesz to...
O, nowa. O, zgadnij co widzę.
Co? Że...
Przyjdę, że <laughs> z żyłą żelaza.
O, interesująco. Ale mam nadzieję, że znajdziesz dom.
O, <laughs> właśnie o tym nie pomyślałem.
Dokładnie. I szykuj wągiel już, bo przydałby się mi.
Dobra, pamiętam drogę. Dobra, zaraz wrócę, tylko pójdę po ten jeszcze ten i już. Tylko jeszcze kobla.
Dobra, ja powiększę jeszcze tutaj jedną ścianę w bok nasz domek.
Kurde, będę musiał workbencha zrobić.
Dobra.
Okej, idę po żelazo.
Spoko, dobra. Ja tutaj powiększam domek.
Dużo żelaza.
Dobra. Najlepsze byłoby teraz, czego taki epic fail. Mój stary wbija do pokoju i siema, siema.
<laughs>
Albo gaśnie komputer. <laughs>
O, ja kopę żelazo, a nagle patrzę, a tam druga jaskinia i pełno węgla.
Dobra, to lepiej wracać do domu, bo nie wrócisz i co będzie.
Nie, cicho, bo ja tu pełno mam żelaza. Więc mi nawet nie gadaj o domie.
Zobacz. Na patencie zrobiłem sobie takie coś. Przyjdziesz do domu, to będziesz ze mnie zachwycony. Teraz łupię trochę drewna. I jakoś oznaczę ten nasz dom. Żebyś dał radę wrócić.
Wyszedłem z domu i zgadnij, ile mam już żelaza.
Ile?
12.
Hardkorowo.
I 64 pochodnie.
Dobra, ja wejdę na największy punkt i będę ci machał. Macham ci.
No, no. O, czekaj, nie, czekaj, czekaj, bo tu już, o Jezus, ale tu żelazo.
Dobra, ja się boję, wracam.
A co, już jest noc, czy co?
No, czekaj. Słońce idzie w którą... W tą. No, już się powoli zbliża noc, więc...
Czekaj, ja tylko oznaczę tą jaskinię.
Oh, fucking bitch. O, jaka słucz. Ile wilków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć wilków.
Ciekawe, ciekawe, czy doskoczę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć wilków. I tak szczerze nie wiem po co nie wiem tak szczerze po co szłeś tam dalej, gdzieś tam daleko kampić.
<laughs> Chyba, że kości nie mamy.
Jak ja tutaj wchodzę na naszą górę, a tu pod nami już jest jaskinia jakaś.
Ale wiesz co, jest? O Jezus. Dobra, zrobiłem to z wełny, żeby było ładnie widoczne. Dobra, teraz w którą stronę ja szedłem?
Nie wiem po co ja w ogóle rozwalam drzewo ręką, jak ja mogę sobie zrobić siekierę kamienną.
Dobra, trzeba trochę prosiaków znaleźć.
Dobra, ty wracaj do domu.
Już wracam, wracam.
Bo się o ciebie martwię.
Woda? Tak, zapytania.
Dobra, czekaj. Co ja miałem zrobić? Miałem sobie zrobić siekierę.
Mhm.
Dobra, żeby złupać trochę drewienka. Trzeba oświetlić nasz house naokoło, żeby
No to już idę, idę.
odganiał tutaj moby. Będziesz ze mnie zadowolony, jak zrobiłem nasz house, udekorowałem.
Jak go znajdę, to na pewno będę zadowolony. Teraz trochę problemów z tym będzie.
Nawet mnie nie denerwuj. O! O, czekaj, chyba cię widzę. A nie, to świnia.
No, nie porównuj mnie do świni, ej.
<laughs> Szczery. A w którą ty w ogóle stronę szłeś? Ja może po ciebie wyjdę. O, jest, jesteś, do tyłu, stój, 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 stój.
Wilczki, wilczki, ja po nie idę. Ale tu dużo wilczków.
No mówiłem ci, że to są właśnie te. O, jestem za tobą.
O, w końcu.
Cześć, cześć. Teraz chodź zobaczysz
Co mam w ręku?
nasz domek.
No. To idziemy do mojego domku.
<clears throat> Naszego.
No, no dobrze.
Tu, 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 tu. O, zobacz, proszę bardzo.
No idę, idę. O, drzwi elegancko. O, o.
Proszę, proszę, proszę. Dwa piece na spółę będą.
<laughs> Ja już robimy żelazo.
Daj mi pochodnie.
Widzisz?
Albo wrzuć do skrzyni, o. A ja pójdę połupać drewno.
No, łap te pochodnie. Ej, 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 wraca się.
Dobra, włóż do skrzyni.
Połowę wezmę.
Sympatycznie. Zobacz, jak tam z czasem u nas jeszcze.
8 minut nagrywamy.
No to jeszcze mamy trochę czasu.
Okej, to już coś się piecze. Miąsko.
O, właśnie trzeba trochę mięska. Trzeba zrobić tak.
Miałem tylko jedno.
Ile masz tego żelaza?
12 aż. Kurde.
To tak, to trzeba zrobić tak. Dwa kilofy żelazne, jeden dla ciebie, jeden dla mnie.
Mhm.
Wiaderko jedno, nie, dwa wiaderka. Wiesz, na wypadek jakbyśmy wpadli w lawę, to dwa wiaderka zrobimy. I z resztek coś jeszcze tam, kompas, o, z resztek zrobimy kompas i mapę.
No okej.
O, dobra, dobra, dobra.
Jest 5, jeszcze tylko jedno. Czekaj, mięsko ci dam najlepiej.
Zbieraj dużo, teraz weź sobie zrób ten. Z drewna zbieraj, bo zrobimy sobie ten. Drabinki. Żeby, wiesz, bo będziemy...
Po co?
Drabinki będziemy kopać w dół, jaskinię zrobimy.
A, no dobra.
Ja tutaj, o, proszę bardzo, tu rzeczka. O lol. Chodź na chwilę.
Czemu jest? Przerywasz mi.
Albo mi się nie wygenerował świat, albo to jest tak zbugowany ostro.
Nie, ja musiałem zrobić reloga. No zobacz. Ja latam.
Dobra, czekaj, ja zrobię disconnect. Albo nie, nie robię disconnecta. Walić to. Nie chcę psuć odcinka, wiesz.
No, rozumiem. Dobra, muszę jeszcze to kopać.
Musi być wszystko ładnie. Dobra.
Dobra.
Oświetl naszą... Albo dobra, ja pójdę... O, już się robi ciemno. To dawaj szybko trochę drewna. Ja zaraz wezmę pochodnie i trzeba oświetlić trochę wokół naszego house'u.
4 mam. Mhm. To jest.
Ile masz drewna?
16. Desek.
Ale mówię o drewnie.
To nic.
Ja mam 38 normalnego i 18 brzuski.
Mhm. No, starczy na pewno. No,
No tak, bo jeszcze z drewna robi się deski, z desek patyki, a patyków jest dużo i dużo desek będzie. Dobra.
dobra, wracaj.
Daj pochodnie. Są w skrzyni?
Mhm.
Dobra. Pożyczam.
Łapę.
A, zrobiłem taki trójkąt na odwrót.
Dobra, może zrobię te żelazne kilofy. Nawet szybko się zorganizowaliśmy, nie?
Dobra, jeszcze. No, dokładnie.
Coś, żeby zrobić chociaż...
Słyszę zombiaka.
No. Łap.
Co mam łapać? O. Dzięki. Dobra. Dobra.
4 żelaza zostały, to ja tu włożę.
Więc tak, ja tutaj wyrzucę to, co jest mi niepotrzebne na razie. I przetopię, znaczy nie przetopię, tylko wezmę całe moje drewno na deski. I zaraz zrobię drabinki.
Dobra. Chcesz to drewno?
O.
Bo mi na razie nie będzie potrzebne.
No, możesz rzucić.
No to łap.
Zaraz poniosę, bo przetwarzam. No, dosyć sporo mamy. Mamy raz, dwa, trzy, cztery razy 64.
Czekaj.
Dobra, więc ja przerobię to.
Weź upiecz mięso, bo ja będę potrzebował, bo idę na... Zobaczyć się patrol.
Dobra, spoko, ja teraz robię te patyki i zaraz będziemy kopać w dół.
Już jest 11 minut, dochodzi 12.
Heh.
Niestety zaraz będziemy musieli kończyć.
No, szkoda. Nie lubię się rozstawać z widzami, których jeszcze nie mamy.
<laughs>
No ale już mam nadzieję, że już niedługo ich przybędzie.
Dobra, jak już jest.
Oj, dużo patyków. Ej, co ty robisz? O Jezu, wystraszyłem się, że ty kopiesz coś tutaj.
No, zbierałem kobla trochę. Chociaż żeby to powiększyć trochę, bo wiesz, jak to będzie wyglądać.
Dobra, dobra. Mam nadzieję, że nie śmiejesz się z mojego domku, który wykopałem własnymi rękoma.
Nie.
Dokładnie. To byłaby obraza.
Dobra, ja robię mięsko trochę.
Mam 8 razy 64 patyków i 36. Dobry jestem, co?
No. No.
A zauważyłeś teraz, że patrz, weź zgaś wszystkie pochodnie, że piec daje jasność?
Dobra, teraz może. No. No, on chyba zawsze dawał.
Dawał. Nie.
Nie wiedziałeś? Nie?
Bynajmniej mi się tak wydawało, że on nie dawał.
To nie wiem.
Ej, zablokowałem się.
Ile masz HP?
1,5 serduszka mi brakuje do pełnego. Ale ja już mam mięsko gdzieś. O, było mięsko tutaj. Nie ma. O, dobra, wezmę sobie.
Dobra.
Dobra.
<clears throat> O Jezu, nie ma potworów. Kurde, powalczyłbym z kimś.
Dobra, ja już tutaj robię drabinki.
Creeper.
Mów tak. C, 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 c. Na pewno przyjdą. Bum. Dobra, mam 2 razy 64 drabinki.
No nie ma ich. Naprawdę. <laughs> To dużo.
No to tyle chyba wystarczy.
Starczy.
Mam resztę patyków wrzucę do tutaj.
No, starczy.
A, i z żelaza zrobię jeszcze wiaderko z wodą. Czy wiaderko zrobię bez wody?
Mhm.
<laughs> Napełnimy je wodą.
<laughs> To może kopiemy tak, wiesz, po dwa.
Dobra.
Kurde, gdzieś tu jest zombie.
Zrobimy może tak, że zrobimy czworokąt. Tylko jeszcze sobie zrobię trochę narzędzi, co? Bo ja nic nie mam prawie.
Mhm. O, właśnie tak samo muszę zrobić sobie coś do kopania.
Masz, dam ci troszkę kamienia.
14 minuta.
14 minut już?
Mhm.
Oj, szkoda. No dobra, to my się na razie z wami żegnamy i widzimy się już w drugim odcinku. Więc na razie.